Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku recenzja książki piwnej, którą chcieliście, żebym Wam zrecenzował. Jest to książka Spieniona Historia Europy, 24 pinty, które nawarzyły piwa. Tak wygląda okładka. I autorami są pani Mika Rosanen i Julia O Holender. Jakieś Finki. <laughs> Nie mogę przeczytać. Taką czcionką jest tutaj napisane, że nie mogę przeczytać nazwiska. Chyba Juha Johuainainen, czy jakoś tak. Aha, uprzedzając Wasze pytania, książka Jurka Gibadło też będzie recenzowana, natomiast jeszcze jej nie przeczytałem i jakoś <laughs> ciężko mi to idzie, także pewnie po nowym roku. A więc przeczytałem tą spienioną historię Europy, no i
Dupa, dupa, dupa.
przede wszystkim nie dowiedziałem się, dlaczego akurat te 24 piwa zostały wybrane tutaj, żeby opisać je w książce.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Nie wiem po przeczytaniu tej książki, jaki był klucz. Mam też takie wrażenie, że niektóre historie były pisane troszeczkę tak na siłę. W sensie napiszemy jakąś historię, ale żeby to było o piwie, no to tam dopiszmy, że lubił piwo, albo tam często lubił sobie wychylić ciemne piwo i wiecie, już jest o piwie. Mam takie wrażenie, bo niektóre historie nijak się właściwie mają do zaprezentowanych w tej książce piw. Po prostu z tych historii nic nie wynika, dlaczego to piwo jest takie ważne, dlaczego zostało wybrane. Oczywiście zdarzają się tutaj takie oczywiste wybory typu na przykład Guinness i dziwne by było, gdyby się tutaj nie znalazł. I tutaj na przykład jest bardzo fajnie opisana historia browaru. Mamy też wzmiankę o Heinekenie. No i tam jest opisana historia założycieli tego browaru, jest napisana całkiem spoko. Ale generalnie książka składa się głównie z takich luźnych historii, gdzieś oscylujących może w świecie piwa, ale to jest takie w większości bardzo naciągane, bym powiedział. To piwo jest tak dorzucone, żeby było o piwie cokolwiek. Natomiast o samym piwie mamy dosłownie dwa zdania. Książka wygląda tak, że tutaj mamy jakąś historię, rozdział 7, piwo jako zabezpieczenie przyszłości sierot. No i tutaj mamy historię opisaną, a o piwie mamy dosłownie jedną stronę. I tak to wygląda w tej książce. No i to moim zdaniem jest trochę słabe, bo myślałem, że bardziej poznam historię tego konkretnego piwa. Natomiast niestety nic tutaj takiego nie ma. Mamy tutaj także lepsze i gorsze historie piwne. Można sobie też po prostu tak poczytać do snu. Też można się dowiedzieć oczywiście paru fajnych ciekawostek, które też mi się przydadzą do piwnej historii. Natomiast większość tych historii jest napisana po prostu bez sensu. O ile mamy jakieś piwo ze Szwecji tutaj jako jedną z pint, która nosi nazwisko jakiegoś szwedzkiego generała i jest właśnie opisany jego żywot, jego dokonania, to jak najbardziej jest dla mnie jakieś uzasadnienie wyboru tego piwa, no bo był ważną postacią w historii Szwecji, no i nie wiem, to piwo jest akurat popularne, dlatego się tu znalazło. Natomiast na przykład w przypadku piwa niemieckiego mamy tutaj opowieść o tym, jak Hitler przemawiał w bawarskich piwiarniach i jak zdobywał pierwszych zwolenników, ale napisane jest tutaj także, że właściwie to Hitler nie za bardzo cenił piwo, natomiast jeżeli już je pił, to lubił piwo ciemne. I w zasadzie tyle jest tutaj o piwie i nie dowiedziałem się, co ta historia ma w ogóle wspólnego z tym konkretnym piwem, które znajduje się na końcu rozdziału. Nie czepiałbym się, gdyby była taka historia właśnie o tym Hitlerze, jak zdobywał władzę, no i by było napisane, że no Hitler tam często nie pijał tego piwa, no ale jak już pił, no to sięgał po to konkretne piwo. Pomijając to, że osoba Hitlera chyba nie jest zbyt odpowiednią reklamą dla Niemiec, no to poza tym bym to rozumiał, tak? No spoko, jest to jakieś uzasadnienie. Wybrali to piwo, no bo pił je sam Führer, no i było popularne, powiedzmy, właśnie z tego powodu, że pił je wódz, no i ludzie je kupowali. No i dlatego znalazło się w tej książce, bo jest jednym z najpopularniejszych piw i któreś trzeba było wybrać. No i to jest dla mnie okej. Ale niestety właśnie większość tych historii jest taka bez ładu i składu, nie ma nic wspólnego zupełnie z tym wybranym piwem konkretnym jako przykład, nie wyjaśnia, dlaczego akurat to piwo. Także no jest to moim zdaniem książka słaba. Jakbym nie dał za nią 7 zł, a za tyle ją kupiłem, to pewnie bym odczuwał z tego powodu dyskomfort, natomiast za tą siódemkę, którą za nią dałem, to jakoś mnie to tak bardzo nie boli, chociaż sama książka uważam, że jest trochę słaba. Tak więc podsumowując, jeżeli lubicie jakieś takie historie piwne, okołopiwne, jakieś takie ogólne opisy o piwie w średniowieczu, no to jest coś dla Was, bo możecie dowiedzieć się różnych ciekawostek. Natomiast są to już treści, które myślę, że osoby interesujące się piwem praktycznie dokładnie znają. No i tak jak mówię, ta książka jest taka trochę Bez składu, nie jest tutaj w żaden sposób uzasadnione, dlaczego akurat te 24 piwa się tam znalazły. Także tego, co mówi tytuł, nie dowiedziałem się i nie wiem, tak jak mówię, jaki był klucz doboru tych piw. Historie gorsze lub lepsze, moim zdaniem na większość była niestety tych gorszych. Także no, powiem tak, jeżeli dopadniecie tę książkę w takiej cenie do 10 zł, to myślę, że możecie sobie ją dość spokojnie wziąć, natomiast jeżeli już to będzie koszt 20-30 zł, to ja bym tyle na pewno za nią nie dał, powiem tyle. Także taka o ta książka. Raczej jestem na nie, chociaż tak jak mówię, jakiś tam promil informacji z tej książki na pewno przysłuży mi się do piwnych historii. Także no ja oceniając właśnie to z perspektywy serii, no to w jakiś sposób daję pewien plus tej książce. Natomiast myślę, że wy czytając takiej po prostu pozycji czytelnika nie zamierzającego wykorzystać tej książki do jakiegoś właśnie materiału czy filmu, no to myślę, że chyba odbierzecie ją troszeczkę gorzej niż ja. Chociaż ja jestem na nie, to jednak też jakieś tam znikome plusy tej książki dostrzegam, natomiast tak jak mówię, moim zdaniem no jest to książka słabo napisana, taka bez ładu i składu, o dosyć luźnych historiach, czasami niezwiązanych z omawianym piwem zupełnie, także no jestem na nie. Jeżeli czytaliście tę książkę, no oczywiście dzielcie się swoimi opiniami. Natomiast ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała, że wyszła jakoś tak w miarę składnie. Dopiero się uczę recenzować książki. Także no cóż, nie przedłużam, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś książki o piwie, które byście mi polecili, to myślę, że jak najbardziej piszcie w komentarzach i polecajcie, bo też właśnie szukam takich książek do piwnej historii. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć!